Nasi główni bohaterowie po ucieczce z raju łażą po lesie i nagle odkrywają, że Paszczykłap wywiesił za nimi listy gończe. I akurat w tym momencie zaczynają do nich strzelać. Wow! Ci łowcy mają zajebiste wyczucie czasu. Strzały jednak zawodzą, to też nasi antagoniści używają planu B. Psów.
Kiedy moje pieski wpadną na jego trop, przeklęty rudzielec może się pożegnać z życiem.
Ryjek i Renard robią psy w głupiego Jasia, wrzucając je do studni, a następnie kryją się w kurniku. Kwoki momentalnie zaczynają panikować poza tą jedną, która zdecydowała się, że to czas na aerobik.
Jestem pułkownik Kentucky Fried i nie dam sobie robić koło pióra.
Szczerze, to jest jeden z najlepszych dowcipasów w tym filmie. Nasi bohaterowie ponownie robią kogoś w jaja, tym razem pułkownika, no i oskubowują go z piór, przez co mogą się przebrać i przejść niepostrzeżenie. Ta, bo te kilka piórek, wielki pomidor na łbie i kawałek drewna na nosie to przebranie godne Jamesa Bonda. Brygada dzięki mapie wyrusza do przeklętej jaskini przez ja pierdolę co? Czy tędy przechodziło trzęsienie ziemi? Wszystko jest uszkodzone, drzewa są takie dziwnie kwadratowe, jaśniejsza paleta kolorów. Wiecie, z czym mi się to kojarzy? Macie czasami takie sny, że gdzieś idziecie i nie wiecie gdzie? Przez te puste kwadratowe tła mam wrażenie, że ta scena to po prostu taki sen. Nie miałbym nic przeciwko, gdyby ten sen był parę scen wcześniej, ale ta wędrówka powoduje u mnie takie dziwne uczucie, po prostu nie wiem, jak to określić. Pustki, coś takiego. Zaraz, co? Przez ten cały czas skarb zaznaczał wielki X? To tak jakby bunkier Hitlera oznaczono wielką swastyką, albo siedzibę pedofila wielkim, nieważne. Tak jak co za debil by się nie kapnął, że pod tym coś jest? Czy w tej krainie przeciętny iloraz inteligencji jest ujemny? Szczerze, tutaj już grafika zaczyna w ogóle przypominać Raymana Legends. Nie wierzycie? Puszczę wam muzykę z Raymana Legends.
La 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 la, nic nam nie zrobisz, la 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 la, nic nam nie... On lata!
O tak! Super mroczny potwór! Dawaj go, Renard! Kurde, to walka będzie epicka!
To taki? Pier, Pier, to jego dom, więc nie rób draki.
Tak, i to jest prawdziwa odpowiedź.
Okazuje się, że nasz potwór jest tak naprawdę dobry i... Kto to kurwa projektował?
Jestem Pier, witajcie w moich skromnych progach.
Dzień dobry, ja jestem Renard, a to jest Ryjek.
Dobry Jezusie, to wygląda jak coś sobie zaprojektował jakiś Don Bluth na sterydach. Nie.
Nie, po prostu nie, po prostu. Dowiadujemy się, że tak naprawdę zwój mocy to przepis na eliksir życia. Drin na wieczne życie. Już ja wiem, jak to się kończy. Renard i spółka decydują się użyć podróby Grala na królu, aby ten mógł wreszcie wyzdrowieć. No więc ruszają, a po drodze napotykają... Ja pierdolę. Siema Francuzi i wasza nienawiść do religii. Tak więc mnisi chciwe świnie biorą Renarta do paszczykłapa, a na miejscu okazuje się, że jego psy gończe pozabijały kury? No wiecie, dla dzieci! No i Renard zostaje złapany i skazany na szubienicę, zaś Ryjek musi błąkać się przez przypadek, znajdując swoją rzekomo zagubioną rodzinkę. Lis w więzieniu przekazuje swojej rodzince soczek z Jezuska, co powoduje, że cała królewska armia atakuje im dom? Wow! Kurwa! Nie przesadzacie trochę?
Zostaw tę dziewczynkę!
Ech, to co się potem dzieje jest tak w pizdu przewidywalne, że aż nawet nie chcę mi się tego komentować w detalach. Pojawiają się szczury i robią armii wilków rozpierduchę a la Ewoki, król jest uleczony, Renard zostaje ułaskawiony, a paszczykłap ląduje w kiciu i wierzcie lub nie, znowu mamy jumpscare z grubą dziewczyną. Nie, serio, wyobrażacie sobie? To jest... Wyobraźcie sobie, co było, gdybym ja robił takie straszaki. Jest cicho, cicho i nagle... A, myśleliście, że teraz wstawię tego straszaka. Na sam koniec filmu otrzymujemy scenę z tym, co dzieje się potem. Impreza. Wszyscy są szczęśliwi, król otrzymał wieczne życie, Ryjek odnalazł rodzinę. Teraz Renard będzie bogaty i wszyscy ignorują fakt, że wielki potwór z ich folkloru łazi między ludźmi. Możecie się spytać, czemu dalej to oglądam, a to dlatego, bo...
W pozostałych rolach Izabela Dąbrowska, Agnieszka Kunikowska, Anna Apostolakis-Gluzińska, Joanna Wizmur.
Dziękuję, pan lektor! Podsumowując, film jest naprawdę dobry, ale posiada swoje wady, które uniemożliwiają mu dania chociażby oceny 8 na 10. Historia jest prosta i nie zaszkodziłoby jej nieco udekorować. Z filmem trzeba się bawić, ludziska. Co prawda humor oraz wizualia bardzo odpowiadają zarówno mi, jak i najmłodszym, bo to jest po prostu sztuka, ale logika tutaj leży. Co prawda można obejrzeć w sumie to tylko dla tego humoru i tych wizualiów. No, w sumie to ten film to mógłbym nazwać Zwariowane Melodie wersja HD, z wplecioną we wszystko historią i średniowieczem. Ogólnie film oceniam na dobre 7 na 10. Dobra panowie, i to było na tyle, jeśli chodzi o tą recenzję, a teraz wybaczcie na chwilę, pewna postać z tego filmu jest wolna.
Wojciech, słuchaj, jest sprawa. Znalazłem takie coś w moim domu, nie jestem pewien, po co by mi to się przydało. Ale uważam, że tobie ze względu na twój fetysz może się przy... Co ten Hitlerjugend kombinuje? O, jest i mój list. Dzięki. Następnym razem uprzedź, że będzie potrzebny lejek i pompa z czekoladą. <laughs> Jest wyborna. Nie, nie czekolada. Wiedziałem, kurwa! <laughs> Ten komendant to naprawdę spoko gość. Nigdy się nie spodziewałem takiej okazji. Dobra. A, przez to wszystko zrobię sobie może przerwkę na YouTube. A potem wrócę może z jakimś filmem o szatanie i o pingwinach. No a na razie czas na mały break. Chwila, czekolada wyszła. Kurwa! Aha, policja znowu wygrywa. Wiedziałem, że ten skurwiel będzie w raju przez parę dni dzięki temu filmowi. Haha!